Dawno temu, w czasach kiedy miałem podpiętą telewizję i chodziłem do podstawówki, w salonie w opasłym telewizorze często leciały różne polskie seriale. Jednym z moich ulubionych aktorów był wtedy Cezary Pazura, głównie za sprawą świetnego Kilera. Nic dziwnego więc, że chłonąłem odcinki trzynastego posterunku jak gąbka wodę? Co jeszcze chłonie gąbka? Yy, nieważne. W każdym razie pamiętam, że wtedy byłem zachwycony tym humorem czy aktorstwem. Jak sobie o tym wszystkim przypomniałem, to uświadomiłem sobie, że może w tym wypadku jest podobnie jak ze starymi grami. Czyli może i gameplay jest beznadziejny, bo jest po prostu stary, graficznie jest jeszcze gorzej, ale może wszystko uratuje świetnie napisana fabuła. Przekonajmy się. Podzieliłem ten film na dwie części. W pierwszej porozmawiamy sobie tak, wiecie, obiektywnie o historii oraz o samym serialu. Poruszymy bardziej techniczne sprawy. W drugiej, cóż, będzie dużo bardziej kontrowersyjnie i skupimy się na moich subiektywnych odczuciach. Więc jak już sobie to wyjaśniliśmy, to zacznijmy od początku. Na wypadek, gdyby ktoś nie znał serialu, warto wspomnieć, że fabuła toczy się na tytułowym trzynastym posterunku policji w Warszawie. Głównym bohaterem, choć raczej powiedziałbym najgłówniejszym, jest Cezary Cezary. Najgłówniejszy, bo moim zdaniem rola Cezarego Pazury jest najbardziej charakterystyczna i w pewnym sensie prowadzi całokształt, mimo że pozostałe postaci na posterunku są tylko o ułamek mniej ważne dla fabuły od niego. Większość postaci to parodie stereotypów lub częściowo kopie znanych ludzi. W tym wypadku myślę, że większość z was podświadomie bądź świadomie zobaczy w Cezarym polskiego Jima Carreya. Następnie mamy Kasię, graną przez Aleksandrę Woźniak, to starsza posterunkowa zakochana po uszy w Cezarym. Ją chyba najprościej określić jako parodię takiej polskiej, stereotypowej blondynki. Moją ulubioną postacią, mimo że jest zupełnym przeciwieństwem mnie, jest Władysław Słoik, znany szerzej jako nadkomisarz, grany przez Marka Perepeczko. To człowiek, który jest bezpośrednim nawiązaniem do post-P R L-owskich układów z komunistami. On i Pershing to duet idealny. Niestety dla pana Marka była to jedna z ostatnich ról, bo zmarł w roku dwa tysiące piątym. Dalej znajdziemy Arniego. Tu chyba nie trzeba tłumaczyć, kogo Piotr Zelt parodiuje. Zresztą jego postać wielokrotnie wspomina, że jest fanem Schwarzeneggera. Jest też Luksus, szalony amant, samozwańczy ekspert od kobiet. Zofia, a przynajmniej jedna z dwóch Zofii, czyli parodia takiej stereotypowej urzędniczki czy nauczycielki, no i Stępień, stereotypowy alkoholik. Oprócz tego występuje oczywiście masa postaci pobocznych. Technicznie rzecz ujmując, trzynaste posterunki były dwa. Choć dziś powiedzielibyśmy raczej, że to po prostu dwa sezony tego samego serialu. Kiedyś było jednak inaczej. Pierwszy trzynasty posterunek został wyprodukowany przez Canal Plus i Polsat w latach dziewięć siedem do dziewięć osiem. Drugi z kolei z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwutysięcznego były już samodzielną produkcją Canal Plus. To właśnie tą część, czy sezon, mogliście oglądać na T V N-ie czy obecnie na Playerze. Warto o tym wspomnieć, bo mimo wszystko widać różnicę, gdy na te dwa sezony się patrzy, szczególnie w kwestiach wizualnych. Moim zdaniem pierwszy sezon wygląda bardziej kameralnie i teatralnie, za to drugi już bardziej sitcomowo. Odcinki bardzo często mają podobną formułę, która jest wielokrotnie powtarzana. Parafrazując nonsensopedię, Cezary przegląda gazetę lub ogląda telewizję. Czasami Arni gra na komputerze. Na posterunek przychodzi petent, który chce zgłosić przestępstwo, jednak Czarek lub inny policjant go obraża. Petent chce napisać skargę, później kolejna osoba coś chce załatwić, ale policjanci nic sobie z tego nie robią. Na posterunek przychodzi Jola, Kasia z zazdrości próbuje namówić Czarka, żeby ją wygonił. Komendant daje Czarkowi trudne zadania, ale przy pomocy kolegów szybko je załatwiają.
Baby bet, ayy, couple racks, ayy, couple Grammys on him, couple plaques, ayy, that's a fact, ayy, throw it back, ayy, throw it back, ayy, and this one is for the champion. I ain't lost since I began, yeah. Funny how you said it was the year.
Okej, teraz mówię całkowicie poważnie do wszystkich osób, które uwielbiają trzynasty posterunek, mają po prostu świetne wspomnienia związane z tym serialem i nie są w stanie zaakceptować jakiejkolwiek krytyki w tym temacie. Oberwie się też, myślę, ludziom, którzy uwielbiają polskie kabarety, także jeśli lubicie tego typu rzeczy, to naprawdę proszę was o wyłączenie tego filmu, bo nie ma sensu, żebyście tego słuchali, po prostu się ze mną nie zgodzicie. Zacznijmy od tego, że nabrałem trochę innego podejścia do serialu, gdy zrozumiałem historię za nim, ale ostatecznie uznałem, że powinienem patrzeć na trzynasty posterunek z perspektywy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a nie dwutysięcznego. Tak jakbym nigdy tego serialu wcześniej nie oglądał i nigdy o nim nie słyszał. Gdybym chciał, żeby ten odcinek miał jak najwięcej wyświetleń i łapeczek w górę, to po prostu powiedziałbym to, co wszyscy w internecie. Że serial jest cudowny, bezbłędny, no nie ma żadnych wad. A Pazura? No po prostu majstersztyk. Całość to tylko jego najlepsze występy. Zresztą, jak można mówić w ogóle, że jakikolwiek film czy serial z Pazurą jest słaby? Jednak uważam, że okłamałbym wtedy i siebie, i was, czego nie mam zamiaru robić. Trzynasty posterunek na ten moment jest dla mnie po prostu poprawny. Dobry, ale nie bardzo dobry. Tak, trzeba wziąć poprawkę na to, że gdy powstawał, był nowatorski. To był pierwszy sitcom w Polsce, choć od tych sitcomów, które znamy dzisiaj, dość mocno odbiegał, mimo że całość jak zawsze była okraszona słynnym laugh trackiem. Matko, uwielbiam sitcomy, ale tego syfu po prostu nienawidzę. Ale poza tym nie uważam trzynastego posterunku za zły serial, ot takie po prostu sześć na dziesięć. Na posterunku są trzy typy humoru. Po pierwsze, naprawdę dobre i śmieszne sceny, jak znany klasyk z Lindą. O, ten tutaj.
Błagam cię, nie strzelaj.
Jeśli choćby pomyślisz, żeby skrzywdzić dziewczynkę, znajdę cię i zabiję.
E!
To ja powiedziałem. Zabiję też twoją żonę, matkę, babkę, prababkę, dziadka.
Nie mam dziadka.
To pradziadka, a potem spalę twój dom, rozumiesz?
Mieszka w bloku.
A więc ucierpią niewinni.
Po drugie, suchary, które śmieszyły mnie, jak to oglądałem po raz pierwszy. Rzeczy w stylu, że właśnie główna postać to Cezary Cezary, a Alfons ma na imię Alfons. Czy podobny humor, przy którym kisnąłem, gdy byłem w podstawówce.
Dobranoc. Pchły na noc. Pa, pa, pa. Dobrej nocy. Good night. Po niemiecku gute raus. Cześć, cześć, cześć. Idę jeść. Jedzcie otręby, umyjcie zęby. Przed nocą niech wam w drzwi załomocą. Do widzenia, ślepa gienia. To na razie dobrych snów. Zaraz tu powrócę znów.
No wiecie, też lubię czasami dziecinny i prosty humor. Nie bez powodu kocham Asterixa i Obelixa, ale zdaję sobie sprawę, że często niestety nostalgia przesłania mi oczy. No ale mamy też trzeci typ gagów. Coś, co dla mnie już dorosłego jest nie tyle suche, co po prostu niesmaczne.
Mam sprawę intymną. Zostałam zgwałcona.
Kiedy?
Rano.
Zgwałcili ją rano. Czy może pani podać rysopis gwałciciela?
czterdzieści lat, niewysoki, łysiejący w okularach, prawą pachą pieprzyk.
Zaglądała mu pani pod pachę?
Tak.
Znajdziemy go, ale musi nam pani podać więcej szczegółów.
Lubaszynki dwadzieścia osiem, mieszkania sześć.
A, no to przecież pani adres. Ma pani sublokatora?
Nie jest sublokatorkę, ale zgwałcił mnie kto inny.
Liczę do trzech. Raz, dwa, trzy.
To był mój mąż.
Mąż?
Proszę, może pan zdjąć ze mnie jego odciski.
Jeszcze pięć lat temu tak właśnie bym zrobił.
Świnia. Nawet mnie nie obudził. Pan wie, co czuje kobieta, która widzi tylko plecy faceta?
Proszę do domu.
I ja wiem, że teraz zlecą się wszyscy obrońcy wolności słowa, którzy będą mi mówić, że jakim cudem zakazujesz w ogóle, jakim prawem człowieku, czy ty masz rozum i godność człowieka, jak możesz zakazywać robienia takich scen. I ja również jestem zwolennikiem, co wielokrotnie powtarzam, tego, co mówił Ricky Gervais, że albo żartujemy ze wszystkiego, albo nie żartujemy z niczego. Tak samo jest w tym wypadku. Natomiast liczy się to, w jaki sposób żartujemy. To jest najważniejsze w tej kwestii. A tutaj cały żart opiera się na tym, że przychodzi głupia baba i <laughs> ha, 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 słuchajcie, Polacy rodacy, bo przecież o jej się nie chce uprawiać seksu, to jest śmieszne. A jako że jej się nie chce uprawiać seksu, to została zgwałcona. Peak Polish Comedy. Są też oczywiście sceny z drugiej strony spektrum, które są mocno kontrowersyjne, ale napisane bardzo dobrze i ukazujące hipokryzję wszystkich stron. Choć dzisiaj pewnie żaden polski serial telewizyjny by się nie odważył pokazywać takich rzeczy.
Coś mi się wydaje, że to rasiści.
Jacy rasiści? Jesteśmy zupełnie normalni, jak wszyscy Polacy. Tolerancyjni i otwarci na odszczepieńców.
Odszczepieńców białasie? Zamknij się, rasistowski zwierzęciu!
Zwierzęciu?
Polnische Rassisten. Raus!
Całe życie na to czekałem!
Krzyżaku!
What do you think you doing, you black magic fatherfucker?
Natychmiast rzućcie broń!
Zamknij się, kobieto!
Zamknij się, kobieto!
Kobieto? Męscy szowiniści!
Męscy?
Niektórzy czepiają się prostoty otoczenia, słabej pracy kamery i tego typu technicznych rzeczy, ale moim zdaniem w sitcomach to jest najmniejszy problem. A jak na seriale w tamtych czasach było ok. Zresztą Cezary Pazura wspominał, że do produkcji używano tylko jednej kamery, a przynajmniej w pierwszym sezonie, także szacun, bo to musiało być naprawdę cholernie trudne. Tak czy inaczej, dla mnie o wiele ważniejszy jest scenariusz, bo to on odpowiada za humor i historię. Niestety pod tym względem mamy taką sinusoidę. Raz jest mocno nieśmiesznie, a raz jest super i kisnę z tego, co wymyślili twórcy. Czyli jak to uśrednimy, to wychodzi, że jest właśnie tak przeciętnie. Średnio. Czasami całe odcinki są w moim odczuciu słabe, z pojedynczymi, śmieszniejszymi tekstami. Problemem jest też to, że sporo gagów już się zestarzało. Przykładowo, może i żarty o sobowtórze byłego premiera jeszcze ja zrozumiem, ale pokolenia urodzone po dwutysięcznym roku mogą mieć z tym już spory problem. Chyba że ktoś interesuje się mocno historią. Pozostając w temacie humoru sprzed dwutysięcznego roku, dowiedziałem się z kanału Cezarego Pazury, że sporą inspiracją dla wielu scen z serialu był Monty Python. I to naprawdę bardzo wiele wyjaśnia, bo humor idzie w kierunku absurdów, czy właśnie takiej brytyjskości. W ogóle cała produkcja to tak naprawdę kompilacja gagów, bo przecież fabuła gra bardzo małą rolę, zupełnie jak w latającym cyrku. Tylko że tutaj mamy jeden główny motyw i postaci, które się nie zmieniają. Przez to twórcy skupili się o wiele bardziej na humorze niż na ciekawej historii. A to coś, co uwielbiałem przykładowo w The Office. Możecie mówić, że mam głupie podejście, oczekując od komedii fabuły na dobrym poziomie, postaciami, które się rozwijają i wątkami, które idą w ciekawych kierunkach, ale taki właśnie jestem. Oczekuję, że serial komediowy nie będzie tylko zbiorem żartów, niczym kompilacje z TikToka. Jeśli chodzi o porównanie z innymi produkcjami w polskiej telewizji z tamtych lat, to trzynasty posterunek wypada, cóż, różnie. Mimo wszystko Miodowe Lata czy Świat według Kiepskich są dla mnie ciekawsze i mają lepiej napisany humor. Jeśli chodzi o Świat według Kiepskich, to cóż, to zależy od odcinka oczywiście, choć nie brak im wad. A wszystkie te seriale rozpoczęły się w podobnym okresie. Ale o tych serialach pogadamy kiedy indziej. Odczuwam tu też za dużo takiej wręcz teatralnej sztuczności. Wiecie, takich dialogów i ruchów aktorów, które często widzimy właśnie w teatrze albo w kabaretach. Zresztą podobny problem ma większość nowszych polskich komedii. Odnoszę wrażenie, że w tym serialu najlepiej wychodziło, jak aktorzy sami dobrze się bawili.
Czerwony dwa, tu czerwony jeden, prezydent i premier na godzinie dwunastej.
Zajdę do słońca.
No, uważaj na lewe skrzydło.
Powtarzam. Być.
Być nie być.
Albo Nie. Albo Zabiję cię.
Nie albo. Jezu, zabiję cię.
Nie, nie, nie być albo nie być. Nie być albo być.
Czy autor tej sztuki był debilem?
Ty jesteś debilem.
Ja jestem aktorem.
A jestem piekarzem.
Poproszę bagietkę.
A w ryj chcesz?
Nie ma bagietek?
<laughs> No coś ty. Chcę tylko uściskać mu rękę. Prawda, Arni? No to siema.
Co zaś się tyczy aktorów, cóż, czasami odnosiłem wrażenie, że mieli kiepski dzień, bo odgrywali swoje role naprawdę sztucznie, ale wydaje mi się, że w dużej mierze to może być wina scenariusza, choć tego się nigdy nie dowiemy. Przykładowo główny bohater to jak dla mnie często takie po prostu: mamo, chcę Jima Carreya, synu, mamy Jima Carreya w domu.
Schował się pod drzewem, w które strzelił piorun. Chciałeś nam coś powiedzieć, Czarku? Wiem, kochany, ja cię też.
Cezary Pazura sam w sobie potrafi być śmieszny i jest naprawdę dobrym aktorem. Patrz, Killer czy Chłopaki nie płaczą, ale wydaje mi się, że scenariusz mógł tutaj sporo zawalić. Podobnie z Arnim, który za często opiera się po prostu na tym, że jest koksem, który mówi powoli. Jasne, miał też sporo śmiesznych dialogów i jest dzięki swojej osobowości pocieszną postacią, ale biorąc pod uwagę, że serial ma ponad osiemdziesiąt odcinków, to żarty z tego, że Arni jest Arnim, po prostu mogą się znudzić. I tak dalej, i tak dalej, bo w zasadzie większość postaci cierpi w moim odczuciu na podobne problemy. I teraz zdaję sobie sprawę z tego, że mówiąc to wszystko skazuje się na ogromne płomienie krytyki, wręcz wykluczenie z polskiego społeczeństwa, bo gdy czytałem komentarze o trzynastym posterunku w internecie, to miałem wrażenie, że każdy, komu się ten serial nie podoba, albo nawet tak jak ze mną po prostu jest do niego dość neutralnie nastawiony, jest skazany na spalenie w piekle. Ten serial musi być po prostu idealny dla każdego Polaka. Nostalgiczne wypowiedzi dominują w sieci, gdzie internauci mówią często, że to najlepszy serial w Polsce. Choć oczywiście to wszystko jest po prostu kwestią gustu. Nie twierdzę, że ten serial nie może się komuś podobać jako całokształt, ale po prostu w moje poczucie humoru nie trafia. Trzynasty posterunek jest dla mnie okej. Po prostu nie jest tak wybitny, za jakiego go miałem w dzieciństwie. Mam nadzieję, że dalej możemy być kumplami.
Nice. Dig in. That was a, a bit rich, but okay. What's in it? A syrup. Yes, here we go again. Lift the jug and fill my mouth with that thick, sweet juice.
Wiecie, to trochę tak jak kiedyś było z Polonezem. I teraz uwaga, bo wleci naprawdę gruba rozkmina. Dla ludzi, którzy nie widzieli jakichś super ekstra samochodów, Polonez był po prostu szczytem marzeń, bo dowoził ludzi od punktu A do punktu B, spełniał swoją rolę, był większy od Malucha czy dużego Fiata. Jak na tamte czasy to było super. Natomiast gdy ludzie dowiedzieli się, że w Stanach są takie auta jak Pontiac Firebird, czy Ford Torino, czy Dodge Challenger, no to niestety to troszeczkę zmienia obraz sytuacji i ja tak miałem też właśnie z trzynastym posterunkiem, gdy dowiedziałem się, jakie inne seriale są na świecie. A wy jakie macie podejście? Zawiedliście się oglądając ostatnio trzynasty posterunek jak ja, czy macie bardzo dobre odczucia związane z tym serialem? Dajcie znać w komentarzu, ja tymczasem znikam. Na razie. Albo Malucha. Jestem skazany dzisiaj na nagrywanie wśród papug. I bardzo im się podoba, jak rozmawiam. Muszę powtarzać różne kwestie po dwadzieścia razy, bo słychać je w tle. Uroki nienagrywania u siebie.